Witajcie moi mili. Mamy wtorek, piękny, słoneczny dzień. O, tam jest przyczepa. Tak wyglądam ja. Trochę będzie krzywo. E, trzeba zacząć dzień. Ruszamy do sklepu na zakupy. No mam, to jest gdzieś około trzech kilometrów jazdy w jedną stronę. Oczywiście po drodze trzeba na chwilę choćby wejść na plażę, więc podjedziemy sobie razem kawałek. Oczywiście, oczywiście ja kręcę e, tabletem, który jest bardzo niewygodny do używania w czasie jazdy, ale postaram się coś jednak Wam pokazać. E, będą e, wstrząsy, ruchy, no bo muszę jakoś wystartować, a teren, jak widać, jest trudny, więc na chwilę opuszczam i, i startujemy. Ruszyłem i zobaczcie, zacząłem jakieś dwadzieścia do pięćdziesięciu metrów od bramki posesji i już za chwileczkę będę przy wyjściu nad morze, a więc nad morze mam bardzo blisko. E, kochani, e, Marcin chciał, żebym pokazał drogę do sklepu. No oczywiście nie będę Was męczył nagraniem całej drogi, raczej pokażę Wam fragmenty. Wejdziemy również na plażę. No w końcu to jest najprzyjemniejsza część mojego przebywania tutaj, więc to oczywiście Wam pokażę. I to już za chwileczkę. Jak widzicie, dojeżdżam właśnie do, do wyjścia. Będziemy jechali dalej tam, ale póki co o, zatrzymamy się tutaj na momencik i wyjdziemy na plażę. Ktoś zapomniał zabrać śmieci. No tak, wzdycham sobie, ale jakoś tak zawsze mnie to irytuje. Jak mówię, pogoda dzisiaj jest śliczna. Jak zacząłem mówić, chciałbym zrealizować kilka projektów tym jednym filmikiem, ponieważ Marcin prosił, żeby pokazać drogę do sklepu, więc właśnie w nią ruszyłem i częściowo pokazuję. Padły też dwa bardzo ciekawe pytania pod moim czterdziestopięciominutowym filmem ze spaceru i chciałbym od razu na nie odpowiedzieć.
To są tylko dwa pytania, ale za to bardzo ciekawe i odpowiadam na nie najszybciej, jak tylko warunki, prąd, pogoda i wszystko inne pozwala, by zachęcić innych ludzi do tego, by pytania mi zadawali, tematy kolejnych filmów podpowiadali. Znów jest bezwietrznie, więc nie powinno bardzo szumieć. Dźwięk powinien być, być przyjemny. Mamy już godzinę mocno zaawansowaną, jest koło południa. Są spacerowicze. Morze jest bardzo spokojne, pogoda jest bezwietrzna. I to tylko taki krótka, krótka wizyta na dobry początek. Nawet nie zmierzam w kierunku morza, tam chodzą sobie ludzie, nie będę im przeszkadzał. Myślę, że jeszcze nad morze dzisiaj wrócimy. Ach, kochani, pytania. Jedno z pytań zadała mi Dominika, moja siostra. Więc odpowiadam. Specjalnie nie szukałem w Google'ach e, odpowiedzi na te pytania. Starałem się powstrzymać przed tym, bo to Dominika może zrobić również sama. Raczej chciałem się podzielić moim, moją wiedzą z głowy, którą tu i teraz na dzisiaj posiadam. Więc uwaga, wiedza ta jest całkowicie bezużyteczna, a może być szkodliwa, bo ja oczywiście mogę opowiadać pierdoły. Dominika zapytała mnie, jak to jest z tym bursztynem? Czy on się teraz też tworzy? Z tego, co mi wiadomo, to pokłady bursztynu, które dzisiaj znajdujemy na plaży, czy wydobywamy a, w kopalniach, czy znajdujemy przy brzegu morza, to bursztyn, którego proces powstawania zaczął się a, kilkadziesiąt milionów lat temu. Prawie pięćdziesiąt, z tego co pamiętam. A więc grudki bursztynu, które znajdujemy, mają co najmniej czterdzieści milionów lat. Z tego co wiem, to bursztyn powstał z żywicy, która obficie wydobywała się z drzew porastających, porastających yy, dzisiejsze dno Morza Bałtyckiego oraz ląd, który znajdował się jak gdyby po drugiej stronie tegoż morza. Yy, krople żywicy, które, które spływały z uszkodzonych pni, a, a także zawartych w samych pniach po śmierci drzew, dostawały się do rzek, spływały wraz z nimi do tworzącego się Bałtyku. No i stąd dzisiejszy bursztyn. E, czy dzisiaj powstaje bursztyn? Znowu kamera się zatrzymała, nie rozumiem dlaczego. E, dzisiaj Naukowcy nie bardzo wiedzą nawet, jaki konkretny gatunek drzewa e, był, był dawcą tej żywicy, której dzisiaj mamy bursztyn. Wiedzą, jakie mniej więcej drzewa tutaj rosły, natomiast nie wiedzą konkretnie, który gatunek tak obficie żywicował, że tak powiem, pewnie stworzyłem nowe słowo, z którego dziś mamy tu pokłady bursztynu. Ale żeby odpowiedzieć na pytanie, sądzę, że jeżeli jakiś proces wydarzył się w sposób naturalny raz, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że wydarzy się znowu. Czy to ropa, czy to węgiel, a powstały, czy bursztyn, powstały w określonych procesach geologicznych i warunki geologiczne są tutaj bardzo istotne. I na pewno mogą zaistnieć takie warunki współcześnie, z których za czterdzieści czy pięćdziesiąt milionów lat gdzieś pojawią się złoża bursztynu. Natomiast na pewno a, nie ma takiej gwarancji, że a, kapiąca żywica z sosny, którą właśnie mijam, prawda, tej, zamieni się w bursztyn, który za czterdzieści milionów lat temu tutaj ktoś wykopie. No nie, no tak to chyba nie działa, ponieważ drzewa iglaste rosną na całym świecie, a bursztyn jednak występuje tylko w pewnych rejonach. Coś tu lata po moim niebie. Śmigłowiec ratownictwa morskiego. Mam nadzieję, że nic się nie stało. No i konieczne są tutaj pewnie, konieczny jest tutaj pewnie splot różnego rodzaju okoliczności. Jak wyglądały te tereny w czasach, kiedy tworzył się tu bursztyn? No przede wszystkim było tutaj ciepło. Te drzewa rosły w klimacie ciepłym. To nie był, wiadomo, dryf kontynentu sprawiał, że yy, zabrakło mi pamięci w telefonie i dlatego kamera się zatrzymywała, więc ruszam ponownie. Skończyłem na tym, że dryf kontynentu sprawiał, że pięćdziesiąt milionów lat temu yy, teren, po którym teraz jeżdżę sobie rowerem, znajdował się na zupełnie różnych, innych, zupełnie innych yy, współrzędnych geograficznych yy, i w zupełnie innym klimacie. Było tu ciepło. Było tu ciepło. Yy, nie wiem, czy yy, rodzaj żywicy, czy są żywice, z których bursztyn nie może powstać i takie, z których może powstać. Nie wiem. Natomiast ten, który znajdujemy, powstał z żywic drzew żyjących w ciepłym klimacie. Poza tym drzewa te bardzo obficie żywicowały, że tak powiem po raz kolejny, ze względu na, jak twierdzą naukowcy, bardzo dużą aktywność wulkaniczną w tamtym czasie i drzewa jak gdyby chroniły się przed niesprzyjającymi warunkami zanieczyszczenia powietrza, obficie wydzielając żywicę. Ponadto, ponadto później, kiedy już e, żywica zalegała W ziemi wydarzyły się, wydarzyły się wydarzenia, dobra, i lepiej tego nie powiem, yy, geologiczne. No, powstało morze, znaczna część tych pokładów została zalana, zalana wodą, co pewnie miało wpływ na to, co działo się z tymi, z tą żywicą. A wiemy, że była epoka lodowcowa, a, a teren był przykryty grubą warstwą lodu, co pewnie zwiększyło ciśnienie, którym w gruncie, w którym ta żywica zalegała. Nie wiem, to są już moje spekulacje. Natomiast jestem przekonany, że jeżeli odpowiedni rodzaj żywicy, który wypływa dziś z jakichś drzew, gdzieś w jakimś miejscu na ziemi, na ziemi, zostanie potraktowany odpowiednimi warunkami klimatycznymi i geologicznymi, to pewnie za pięćdziesiąt lat ktoś gdzieś będzie cieszył się kopiąc lub zbierając bursztyn. To chyba tyle, co mogę powiedzieć Dominice na temat, czy bursztyn tworzy się również współcześnie. No na pewno my nie jesteśmy w stanie go odnaleźć, ponieważ czas tworzenia się tej skamieniałej żywicy liczy się w milionach, a nawet dziesiątkach milionów lat, więc dzisiejsza kropla żywicy nie ma szans stać się bursztynem za naszego życia. To chyba tyle. O, bardzo ciekawe drugie i ostatnie już pytanie. Zadał widmo, zadało widmo powinno się mówić. Ja nie wiem, czy widmo jest mężczyzną, czy kobietą. Kurczę, nie wiem, no. Ale widmo to ono, więc zadało widmo. E, widmo zapytało mnie, jak znoszę samotność i co dziś sądzę o wyruszeniu na tą wyprawę. O, super pytanie. Widzisz, widmo, to jest z tą samotnością, to jest tak. E, są chyba różne jej rodzaje. E, czym innym jest samotność taka, taka ogólna, typu mało ludzi wokół mnie, prawda? E, I powiem szczerze, że ta, ten rodzaj samotności jest y, czasami uciążliwy, ale raczej średnio. No sam fakt, że zawsze musisz liczyć tylko na siebie. Jedzie samochód, zatrzymamy się. O. Sam fakt, że musisz żyć, musisz po prostu liczyć zawsze tylko i wyłącznie na siebie, Jestem już blisko wjazdu do Karwi, a tutaj jest wyjście na plażę, do której jest bardzo krótkie i łatwo dojść, więc może dokończę nad morzem. Coś dzisiaj często ta kamera się wyłącza, nie wiem jak to będzie z montażem. Gdyby były jakieś pourywane kwestie, niedokończone wnioski, wątki, to Was bardzo przepraszam. Yy... Natomiast no nie będę kręcił tych ujęć od nowa i, i, i nie wiem, jechał jeszcze raz rowerem, żeby pokazać Wam drogę do sklepu. Yy, wracam do pytania yy, widma. Yy, więc yy, tak jak mówię, no to jest rodzaj samotności, który czasami doskwiera. Ten taki ogólny, typu niewielu ludzi wokół mnie. Mieszkam w samotni, e, spotykam ludzi niewielu i czasami jest to uciążliwe, ale oczywiście radzę sobie z tym. Nie jest tak, że nie mam w ogóle żadnego kontaktu z ludźmi. Oczywiście w dzisiejszych czasach ach, w dzisiejszych czasach ach, łączy elektronicznych telefonów, e, Facebooka, Messengera i innych, innych aplikacji służących do komunikowania się, przesyłania zdjęć, obrazów i tak dalej, i tak dalej. Trudno jest e, być całkowicie samotnym, chyba że się tego chce. Natomiast no, fakt, że ludzie, których ewentualnie spotykam, no są tacy przypadkowi, nie mam z nimi jakichś, jakichś bliższych więzi. E, nie wiem, nie mogę liczyć na to, że, że wspólnie będziemy pokonywać jakieś problemy, które mnie gdzieś tam spotykają. No muszę sobie radzić z nimi sam i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście jest uciążliwe. Natomiast istnieje inny rodzaj samotności. A to jest tęsknota za ludźmi, ale tymi specyficznymi, tymi, tymi najbliższymi, tymi, z którymi chciałoby się spędzać czas, z którymi chciałoby się żyć, których się kocha. A, i ja oczywiście mam w swoim życiu takich ludzi i bardzo, ale to bardzo, czasami bardzo, bardzo za nimi tęsknię. I to jest bardzo uciążliwe. Niestety tutaj e, rozwijanie tego wątku musi się skończyć, choć zapewne padnie gdzieś w twoim głowie lub innych widzów, którzy będą oglądać ten film, pytanie, no więc dlaczego, dlaczego w takim razie nie jesteś z tymi bliskimi, tylko jesteś tam, gdzie jesteś? No na to pytanie niestety nie, nie mogę wam odpowiedzieć, ponieważ, tak jak mówiłem, są to kwestie bardzo, ale to bardzo osobiste i by jakoś rzeczowo o nich mówić, musiałbym opowiadać o tych ludziach, o tych bliskich mi ludziach, co powoduje, że ja nie mogę być z nimi, nie mogę być blisko.
Nie możemy tworzyć domu, dzielić wszystkich radości i smutków na co dzień, jak to bywa w większości rodzin. Niestety jest to temat piękne głazy narzutowe. Niestety jest to temat dla mnie bardzo trudny i bardzo osobisty i nie mogę się z nim z wami podzielić. Nie dlatego, że to jakaś tajemnica, tylko dlatego, że mówienie o tym narusza prywatność ludzi innych niż tylko ja. Dlatego, dlatego o tym opowiadać już tutaj nie będę. Natomiast jest to bardzo trudne. Ja bardzo tęsknię a, za kilkoma osobami. E, jest również taka jedna osoba, za którą tęsknię wyjątkowo mocno. I gdyby istniała możliwość zaprzestania mojej wędrówki w zamian za bycie zawsze z tą osobą, to natychmiast kończę moją wyprawę na koniec życia albo zmieniam jej charakter. E, e, no już nie na tak ekstremalny, e, ale taki, taki po prostu przyjemny. Pewnie i radość byłaby większa w moich materiałach, a mniejsze wahnięcia nastrojów, mniejsze, mniejsze sfrustrowanie. No wszystko byłoby inaczej. Ale jest jak jest i buddyści e, nie mogą myśleć kategoriami, co też by było, gdyby było. Jak będzie, to będziemy się zastanawiać i cieszyć tym faktem. Natomiast teraz e, jest jak jest. Co ja myślę o tym e, wyjeździe z perspektywy dzisiaj? E, no kochani, znowu natrafiamy na tę samą barierę. No musiałbym wam powiedzieć, dlaczego ruszyłem w tą podróż, a nie mogę tego zrobić. E, było to związane z wydarzeniami w moim życiu osobistym, w moim życiu uczuciowym, w moim życiu intymnym. E, I choć nie czuję specjalnych oporów, by wpuszczać was w moje życie uczuciowe, osobiste, a nawet intymne, to jednak nie mogę robić tego z, w stosunku do innych ludzi. Dlatego też nie mogę wam opowiedzieć, dlaczego ja tak naprawdę ruszyłem na tą wyprawę. Jedno mogę powiedzieć. Patrząc na sytuację, która wydarzyła się już grubo ponad pół roku temu, wiosną tego roku, osobistą sytuację, która się wydarzyła, zrobiłbym to jeszcze raz. Znów ruszyłbym na tą wyprawę. Więc z perspektywy czasu uważam, że zrobiłem jedyną rzecz, jaką mogłem z tamtego punktu widzenia zrobić. I, i zrobiłem dobrze. Tak uważam. A, więc gdyby trzeba było podejmować tę decyzję jeszcze raz, to pewnie znowu ruszyłbym na tę wyprawę ze wszystkimi tego konsekwe- konsekwencjami, które się już pojawiły i jeszcze się zapewne pojawią. Natomiast y, jako świecki buddysta y, żyję tu i teraz i, i nie wykluczam, że, że sytuacja może się zmienić, że mogą zdarzyć się wydarzenia, które sprawią, że nie będę już chciał e, mieszkać na bezludziu, e, pedałować kilkadziesiąt kilometrów dziennie rowerem, e, utrzymywać się z datków e, ludzi. No nie wykluczam, że tak może się stać. Natomiast teraz tak nie jest, dlatego, dlatego staram się cieszyć tym, co mam. E, Ja zrobiłem taki film o byciu szczęśliwym. Otóż tutaj zacytuję sam siebie z tamtego filmu, pewnie niedokładnie, ale oddam charakter tego, co powiedziałem w tamtym filmie. W moim przekonaniu bycie szczęśliwym polega na zmniejszaniu poziomu bycia nieszczęśliwym. I dzięki temu, że jestem na tej wyprawie, chyba nie jestem aż tak nieszczęśliwy, jak mógłbym być, gdybym w nią nie wyruszył. Czy istnieją lepsze scenariusze, które jestem w stanie sobie wymyślić? Pewnie, że istnieją. Natomiast wymyślanie scenariuszy prowadzi do frustracji. Nie ma co się zastanawiać nad tym, co by było, gdyby było. Jak będzie, to będzie. I na tym koniec odpowiedzi na wasze pytania. Jedziemy dalej do sklepu. Dla Marcina, który był ciekawy, jak to jest z tym jeżdżeniem do sklepu, filmuję drogę dalej. Kto był zainteresowany tylko odpowiedziami na pytania, a może sobie tutaj w tym momencie zatrzymać. Teraz zobaczymy jesienną, opustosza- opustoszałą miejscowość Karwia, w której jest czynny cały rok sklep i w której robię zakupy. Właśnie wjeżdżamy do tej mieścinki, miejscowości, bo chyba nie jest to miasto. O, zobaczycie te wszystkie zamknięte na głucho, tętniące latem życiem i biznesowym gwarem przybytki.
O. Ja oczywiście, odpowiadając na te dwa cudne pytania, plus spełniając życzenie Marcina, pokaż jak wędrujesz do sklepu, mam ochotę, że mam nadzieję, że zrobiłem to na tyle ciekawie i, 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 i dobrze, że będziecie chcieli zadać mi kolejne pytania, podsunąć kolejne wątki do mojej narracji i opowieści. Wjeżdżamy do Karwi. Kilka dni temu jeszcze tu były potężne dziury, po których było ciężko przejechać, ale przywieziono dwie czy trzy wywrotki. Nawet rowerem było tu ciężko przejechać. Tutaj mamy kanał, który, który wpada do morza, tam kawałek dalej. Kiedyś Wam pokażę. Wszystkie te rzeczki, kanały, które wpadają do morza, są bardzo malownicze. I tu już wjeżdżamy między taką stałą zabudowę Karwi. Yy, wracając do wątku, no, no mam nadzieję, że pojawią się kolejne pytania, kolejne sugestie, o czym też mógłbym Wam opowiadać i co mógłbym Wam pokazywać. Ach, opuszczę kamerę, bo jest jakaś pani. Dzień dobry. O, wszystkie hotele, sklepiki, wszystko jest pozamykane. W Karwi e, i tak nie ma na co narzekać, ponieważ e, jest w Karwi, są w Karwi czynne dwa sklepy spożywcze plus piekarnia, ciastkarnia, taka piekarnia, ciastkarnia, kawiarnia, o, w której kupuje się pieczywo, ciastka, słodycze i można napić się kawy. Oraz czynny jest hotel z restauracją, w której cały rok można na przykład zjeść obiad. Także jest naprawdę nieźle, jak na tak małą mieścinkę, że aż tyle rzeczy tutaj jest czynne. W Ostrowiu, w którym byłem dłuższy czas, był czynny sklep i, aha, i apteka. Jedzie samochód. I apteka. Tu jest apteka, ale niestety jest nieczynna, co jest dla mnie niestety złą wiadomością. Ach. Do sklepu mamy jeszcze, myślę, że około kilometra.
Jakaś kotłownia, pewnie przy jakimś ośrodku wczasowym. Powoli zbliżamy się do, do czegoś, co można nazwać centrum. Jak widzicie, w Karwi jest trochę stałych mieszkańców, więc, więc nie jest tak całkowicie, tak całkowicie postapokaliptycznie. Ja sobie skręcę tutaj, bo tutaj do tego sklepu jest nieco bliżej, choć uciekamy od centrum. Ochotnicza Straż Pożarna, remiza i piękna kapliczka. I już za chwilę będę pod sklepem. O! Sądząc po numerach rejestracyjnych, turysta! No dzień mamy wyjątkowo piękny, słoneczny. Szkoda, że już chyli się ku końcowi. <laughs> Słoneczko powolutku zmierza ku zachodowi. A, no jeszcze miesiąc yy, będzie nam się skracał dzień, nad czym bardzo ubolewam, bo już jest a, przytłaczająco klaustrofobicznie z tą ciemnością. A będzie jeszcze gorzej, ale już od dwudziestego pierwszego grudnia dnia zacznie przybijać, przybywać, przepraszam. No i kochani, dojechaliśmy do centrum handlowego w Karwi. O, po kolei, naprzeciwko mini delikatesy, które są czynne e, cały rok. E, jest to taki malutki sklepik prywatny.
Ja zaparkuję rower. Nie będę Was wprowadzał na moje zakupy. To jest jedna z głównych ulic w Karwi. Niestety pod słońcem niewiele widać. O, tak to wygląda. Tu jest piekarnia Konkol, w której kupuję sobie chlebek. A tu jest drugi, taki nieco większy sklep spożywczy, w którym zrobię sobie zaraz zakupy. No i, i tak to wygląda. Dzień dobry. O, jakiś plac zabaw, ławeczki. A tam za tym zakrętem w prawo jest taka główna, główny deptak wzdłuż pasa lasu nad morzem. No i tam latem jest bardzo duży ruch, a teraz jest pusto, poza jedną czynną restauracją. Nawet żabki są tutaj otwarte sezonowo. Na górze jest apteka, ale niestety nieczynna. Sklep z pamiątkami, ale niestety nieczynny. No nic tu nie jest niestety czynne. I tak dobrze, że jest, że są te dwa sklepy i piekarnia, bo nie wszędzie tak jest. No. No to kochani, tyle tego filmu. Zmykam na zakupy.